Hej, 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 witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Już na wstępie przeproszę was za to, że w ostatnim tygodniu nie było odcinka, ale byłam dosyć mocno zajęta i no niestety to się trochę rozjechało. Nie będę się w sumie za bardzo tłumaczyła, bo to nie ma sensu. W każdym razie, jak widzicie, znowu jestem na kanadyjskim koncie e, i dzisiaj będę robiła pokój, e, ponieważ jest to jakby jedna z misji, które miałam zrobić do tego. No i mam V I P a, więc też jest szansa. Dodatkowo zrobię kilka awardów, zwłaszcza że będę starała się robić, znaczy kupować te rzeczy, które są dla V I P ów, dzięki czemu zaliczę i, i awarda z e, tym, że trzeba kupić po prostu rzeczy do pokoju i tym, że trzeba mieć ileś tam rzeczy dla V I P a w pokoju. E, tak więc będę się starała. W sumie nawet na kolor nie miałam pomysłu. Staram się też w miarę tanie rzeczy brać, bo jednak e, fundusze są ograniczone, chociaż i tak byłam w miarę zadowolona z tego, że mam te trzy tysiące. E, no, głównie kolorystykę wybrałam właśnie taką, jak widzicie, czyli ten, e, w sumie teraz nie do końca wiem, jak ten kolor się nazywa. E, czerwony i purpur, nie, to nie będzie purpurowy, no taki malinowy i bardziej czerwony. Tak, to są te kolory. E, wprawdzie później zmieniłam te kolory, to się zmieniało trochę, no ale zostałam przy mniej więcej tych założeniach. E, niektóre rzeczy żałowałam, że na przykład nie zmieniłem kolorów, albo że nie pasują, bo były fajne, no ale średnio mogłam coś zrobić, więc już to po prostu tak zostawiałam. Jakby nie miałam na to za dużego wpływu. Szukałam też różnych fajnych rzeczy, żeby to ładnie wyglądało, z pomysłem, co oczywiście było ciężkie. E, ten pokój się troszeczkę zmienił też od momentu, w którym jakby zrobiłam ten pokój, bo jednak dodałam tam parę rzeczy w międzyczasie, do innych pokoi też coś dodałam, no ale już nie domontowywałam tego do odcinka. Już możecie po prostu zobaczyć na kanadyjskim albo w przyszłych odcinkach będzie to widać w jakimś stopniu. Teraz chciałabym podać parę informacji na temat ogólnie mojego kanału i jak to będzie wyglądało. Tak, o, tutaj dorobię ten nowy kolorek i bardzo mi się spodobał ten właśnie odcień niebiesko-fioletowy i stwierdziłam, że muszę go dodać, bo jest śliczny. Dobra, wracając, y, zamierzam zmienić dni, tak, dni wstawiania odcinków. Chciałabym wstawiać w, so-, w czwartek nagrywać, w piątek montować i w piątek albo raczej w sobotę wstawiać. I starałabym się też montować w poniedziałek, znaczy nagrywać w poniedziałki i montować, żeby na przykład we wtorek, w środę się pojawił kolejny odcinek. E, szczerze mówiąc, moje zajęcia troszeczkę, jakby to powiedzieć, mi przeszkadzają w takim, żeby na przykład w czwartek nagrywało od razu z głosem, więc musiałam, muszę nagrywać narrację po prostu w piątek albo robić na przykład wtedy bez głosu, a w poniedziałek z głosem. No i jeszcze nie wiem, jak to wyjdzie, zależy też, ile będę miała czasu.
bo na przykład doszły mi treningi, ponieważ postanowiłam ćwiczyć pewien sport. I no, póki co dwie godziny jednak tracę dwa razy w tygodniu, w sensie no tracę, bardzo to lubię, ale po prostu to mi obcina, a w czwartek i tak mam jeszcze dość długo szkołę, więc tym bardziej to się po prostu bardzo późno wracam do domu. E, więc tak będzie wyglądało nie najlepiej w ten czwartek, zwłaszcza że muszę jeszcze się, no niestety dość mocno uczyć, bo póki co zawalam głównie przedmioty, które mam rozszerzone, a wszystkie, których nie rozszerzam, mam piątki i szóstki, tak więc mam pewien problem. Tak właśnie zdradziłam wam moje oceny. No więc jest taka sytuacja. Oczywiście będę starała się jak najlepiej też w kanał angażować. Jest jeszcze jeden problem, mianowicie będę robiła projekt społeczny i to dość mocny i nie wiem, jak to będzie z czasem w przypadku właśnie tego robienia, ponieważ będzie to dość wymagający projekt i będę musiała robić z grupą osób i będzie bardzo dużo przy tym pracy, tak więc z tym zobaczymy. I to właściwie wszystko w tym odcinku. Do zobaczenia i pa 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 pa!